Kolejny niszczycielski cios uderzył w serce Hollywood, a także w całą światową społeczność muzyczną, gdy syn ukochanego holenderskiego mistrza, André Rieu, ujawnia emocjonalne i tragiczne wieści. Od ponad pół wieku André Rieu, znany na całym świecie jako król walca, olśniewa miliony swoimi bujnymi, romantycznymi występami i zaraźliwym urokiem. Dzięki swojej światowej sławy orkiestrze Johanna Straussa Rieu na nowo zdefiniował muzykę klasyczną dla współczesnej publiczności, zamieniając każdy koncert w spektakl radości, nostalgii i więzi. Jego wyjątkowa umiejętność łączenia elegancji z dostępnością uczyniła go rzadką postacią, muzykiem klasycznym o popularności niczym gwiazda rocka. Kiedy jednak daty jego międzynarodowych tras koncertowych zaczęły bez wyjaśnienia znikać z harmonogramu, wśród fanów zaczęły szerzyć się szepty niepokoju. Coś było nie tak. Pogłoski o problemach zdrowotnych rozeszły się lotem błyskawicy, chociaż Rieu i jego rodzina zachowywali pełne godności milczenie, aż do teraz. W rzadkim i emocjonalnym oświadczeniu publicznym syn Rieu w końcu przerwał ciszę. Potwierdzając najgorsze obawy fanów, André po raz kolejny staje w obliczu poważnej i potencjalnie kończącej karierę walki o zdrowie. Diagnoza, stwierdził, wstrząsnęła całą rodziną do głębi. Powaga w jego głosie, widoczny ból na twarzy, to był moment, w którym świat zdał sobie sprawę, że może to oznaczać ostatni rozdział legendarnej ery w muzyce klasycznej. Znana bitwa powraca. To nie pierwsza konfrontacja André Rieu z chorobą. Za blaskiem wypełnionych po brzegi stadionów i owacjami na stojąco kryje się długa historia problemów zdrowotnych, które mistrz znosił spokojnie i bez narzekania. W dwa tysiące dziesiątym roku, u szczytu swoich sukcesów koncertowych, André Rieu, który do tej pory z dumą twierdził, że nigdy nie opuścił żadnego występu z powodu choroby, przeżył tajemniczy i wyniszczający epizod. Do zdarzenia doszło podczas wakacji w Belgii. O trzeciej nad ranem Rieu obudził straszny atak zawrotów głowy. Pokój wirował wokół niego gwałtownie. Nie mógł znieść. Nie mógł myśleć. Miał wrażenie, że ziemia usunęła się spod niego. Początkowo go zlekceważył, zakładając, że to zmęczenie, a może odwodnienie. Ale rano poczuł się całkowicie załamany. Jego ciało, tak przystosowane do nieustannego koncertowania, po prostu się wyłączyło. Potem nastąpiła wstrząsająca seria konsultacji lekarskich i badań. Lekarze ostatecznie zdiagnozowali u niego ciężką infekcję nerwu przedsionkowego, zapalenie nerwu, które pomaga mózgowi zachować równowagę. Choć stan ten nie zagraża życiu, powoduje silne zawroty głowy, nudności i dezorientację. Częściowo było to spowodowane przeziębieniem, które prawdopodobnie zaostrzyło się z powodu ogromnego stresu i przepracowania.
André zawsze wierzył, że hart ducha, radość i cel wystarczą, aby powstrzymać chorobę. Jego pasją była ciągła aktywność, często łącząc wiele projektów, kręcenie filmów na D V D, uczenie się nowych języków przed międzynarodowymi trasami koncertowymi i znoszenie fal upałów podczas prób w plenerach. Ale to wydarzenie było sygnałem alarmowym. Był zmuszony zrobić coś nie do pomyślenia, odwołać wszystkie etapy trasy po Australii i Wielkiej Brytanii. Ta wiadomość zrujnowała fanów, a jeszcze bardziej samego Rieu. Wzięcie sześciu miesięcy wolnego, podobno powiedział synowi. Mało poczucie, że wszystkich zawodzi. Kierowała nim nie tylko pasja do muzyki, głęboka odpowiedzialność za setki pracowników, muzyków i członków załogi, którzy na nim polegali. Obawiając się czegoś gorszego, André przeszedł pełne skanowanie mózgu, aby wykluczyć takie schorzenia, jak nowotwory lub choroby neurologiczne. Na szczęście te obawy zostały rozwiane, ale trauma pozostała. Od tego czasu nauczył się ostrożnie dbać o swoje zdrowie, ale zagrożenie nigdy całkowicie nie zniknęło. Teraz być może powrócił w poważniejszej formie. Chociaż rodzina zdecydowała się nie ujawniać dokładnego charakteru obecnej diagnozy, ton jego syna dał do zrozumienia jedną rzecz boleśnie jasną. Tym razem droga przed nią jest dłuższa, trudniejsza i pełna niepewności. Istnieją obawy, że może to oznaczać koniec możliwości André Rieu do organizowania tras koncertowych tak, jak kiedyś. Ale nawet w obliczu przeciwności losu jego dziedzictwo pozostaje nietykalne. Sprzedał miliony albumów. Wprowadził muzykę klasyczną na stadiony piłkarskie i zainspirował pokolenia do walca, poczucia i ponownego zakochania się w melodii. Fani z całego świata zaczęli wysyłać wyrazy miłości i wsparcia. Od Wiednia po São Paulo, od Sydney po Nowy Jork. Głos jest zjednoczony. Dziękuję. Maestro! Jesteśmy z tobą. André Rieu być może wkrótce zejdzie ze sceny, ale jego muzyka, jego duch i bezgraniczna radość nadal będą odbijać się echem w sercach na całym świecie. Na szczęście nie znaleziono nic bardziej złowrogiego. Żadnych guzów, żadnych zwyrodnieniowych zaburzeń neurologicznych, tylko utrzymujące się następstwo infekcji nerwu przedsionkowego. Ale dla André Rieu ta krótka chwila ulgi nie oznaczała końca podróży. Był to dopiero początek długiej drogi do wyzdrowienia. Zdeterminowany, aby nie pozwolić, aby choroba go definiowała, Rieu zajął się jego leczeniem z tą samą pasją, którą wniósł na scenę. Oprócz standardowego leczenia zwrócił się do zaskakującego źródła wskazówek swoich fanów. Z całego świata napływają listy i e-maile wypełnione życzeniami, zachętami, a nawet radami. Jedna z fanek z Australii przesłała szczegółowy list, w którym zaleciła zestaw ćwiczeń przywracających równowagę, prostych, skupionych ruchów stosowanych w fizjoterapii w celu wytrenowania poczucia stabilności mózgu.
Rieu, zawsze otwarta na kontakty i inspiracje, wzięła sobie tę radę do serca. Ćwiczenia wykonywał religijnie. Były zwodniczo proste. Chodzenie w ósemkach, śledzenie obiektów oczami i stanie na jednej nodze z zamkniętymi oczami stały się częścią jego codziennej rutyny. Jak próby gamy czy strojenie skrzypiec. To przywróciło mi równowagę, podobno powiedział Rieu, nie tylko fizycznie, ale także emocjonalnie. I jakimś cudem po trzech miesiącach konsekwentnego wysiłku znów zaczął czuć się sobą. Ale ta ciężka próba odcisnęła piętno, nie tylko na jego ciele, ale i na duchu. W spokojnych chwilach rekonwalescencji André zrobił coś rzadkiego u człowieka w ciągłym ruchu. Zatrzymał się i zamyślił. Po raz pierwszy od dziesięcioleci zadał sobie pytanie, co jest naprawdę ważne. Usiadł i napisał dwie listy. Z jednej strony rzeczy, które kochał. Z drugiej strony rzeczy, które go wyczerpały. Pierwsza lista była krótka. Muzyka, rodzina, podróże z umiarem i dzielenie się radością poprzez występy. Druga lista była niepokojąco długa. Niekończące się spotkania biznesowe, wystąpienia promocyjne, formalności administracyjne i rozmowy akademickie, które sprawiały, że był raczej wyczerpany niż spełniony. Teraz widział to wyraźnie, poświęcił zbyt wiele siebie zadaniom, które nie karmiły jego duszy. Więc z determinacją zaczął odcinać nadmiar. Ograniczył swój harmonogram. Delegował więcej zadań swojemu zaufanemu zespołowi i ponownie skupił swoją energię na tym, co sprawiało mu radość. Przyrzekł sobie, że będzie pracował tylko nad tym, co naprawdę kocha i będzie budował swoje życie wokół pasji, celu i dobrego samopoczucia. Eksperci zaznajomieni z zapaleniem nerwu przedsionkowego często twierdzą, że schorzenie to ustępuje w ciągu tygodni lub miesięcy, chociaż u niewielkiego odsetka pacjentów występują nawroty, szczególnie w przypadku nawrotu dużego stresu, przepracowania lub zmęczenia. André Rieu wiedział o tym aż za dobrze. Ta świadomość prześladowała go w spokojnych chwilach. Już raz wspiął się z powrotem, ale czy mógłby zrobić to jeszcze raz? A teraz, po latach, to pytanie ponownie staje się istotne. Niepokojące wiadomości powracają na światło dzienne. Niedawno w emocjonalnym oświadczeniu syn Rieu, Pierre, ujawnił, że André po raz kolejny boryka się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Ta wiadomość wstrząsnęła jego fanami i wywołała bolesne wspomnienia z przeszłości. Czy to może być kolejny nawrót choroby przedsionkowej? A może pojawiło się coś jeszcze bardziej niebezpiecznego? Dla mężczyzny, który zbudował swoje życie na radości, muzyce i ruchu, myśl o ponownej utracie kontroli nad swoim ciałem jest druzgocąca. Urzeczywistnił się najgorszy strach.
Wszystko szło tak dobrze. André i jego orkiestra triumfalnie powrócili do Meksyku po sześcioletniej nieobecności. Powitani przez tysiące fanów, którzy cierpliwie i z pasją czekali na jego powrót. Podniecenie było elektryczne. Pierwsze dwa koncerty, które odbyły się w tętniącym życiem sercu Meksyku, były oszałamiające, wyprzedane, pełne emocji i pełne owacji na stojąco. Ale niecałe dwadzieścia cztery godziny po drugim przedstawieniu wydarzyła się tragedia. André nagle zachorował.
Two.
Co zaczęło się jako zmęczenie, szybko przerodziło się w coś poważniejszego. Gorączka, słabość, całkowite wyczerpanie, energia i przejrzystość, którymi zawsze odznaczał się na scenie, zniknęły z dnia na dzień. Tym razem znaki były znajome i przerażające. Początkowo w oficjalnym komunikacie podano informację o silnej grypie. Jednak za kulisami narastały obawy, że może to oznaczać coś więcej. Jego ciało, już wymęczone długą podróżą i zmianami wysokości, osiągnęło swój limit. Lot. Różnica stref czasowych i rozrzedzone powietrze panujące na dużej wysokości w Meksyku przytłoczyły go. Mimo że André był doświadczonym podróżnikiem, nie miał nawet jednego dnia na odpoczynek, zanim zaczął realizować swój wymagający harmonogram. Jego syn Pierre później opowiedział więcej o tym, co naprawdę się wydarzyło. Próbował się przeforsować, powiedział Pierre, ale jego ciało mówiło nie. Nie było po prostu zmęczone, było wyczerpane. Nie miało już nic do zaoferowania. Pozostałe terminy tras koncertowych zostały nagle odwołane. Fani byli załamani, ale w przeważającej mierze wspierali ją, wysyłając tysiące wiadomości pełnych modlitw, troski miłości. Dla wielu koncerty nie były tylko występami, były to jedyne w życiu chwile. Ale nawet ci, którzy podróżowali daleko, zrozumieli, zdrowie jest najważniejsze. Na razie szczegółów pozostaje niewiele. Rodzina Rieu poprosiła o zachowanie prywatności na czas, gdy André przechodzi dalsze badania. Nadal nie jest jasne, czy jest to nawrót choroby przedsionkowej, czy też początek nowego wyzwania. Ale jedno jest pewne, świat wstrzymuje oddech, ponieważ kiedy ktoś taki jak André Rieu, człowiek, który dał tak wiele światła światu, staje w obliczu ciemności, wszyscy to czujemy. A ponieważ jego muzyka przeprowadziła tak wielu ludzi przez trudne czasy, teraz nasza kolej, aby przywrócić mu siłę, nadzieję i uzdrowienie. A to nie wystarczyło. To połączenie wszystkiego mocno go uderzyło i jego ciało nie mogło tego wytrzymać.
Two.
Co zaczęło się jako dyskomfort, szybko przerodziło się w coś znacznie gorszego. Pierre przyznał, że nie była to łatwa decyzja, ale kiedy André poważnie zachorował, nie było innego wyjścia. Zespół musiał działać szybko i odwieźć go do domu. Dla fanów wiadomość była bolesna. Wielu czekało na tę chwilę latami, a koncerty były przygotowane w najdrobniejszych szczegółach. Ale nie tylko publiczność odczuła tę stratę.
Cała załoga została zmiażdżona. Pierre powiedział, że wszyscy byli rozczarowani. Jednak zdrowie musiało być najważniejsze. Strach, że coś pójdzie nie tak, był obecny zawsze. Ale teraz stało się to realne. André przez kilka dni był bardzo chory i ledwo mógł cokolwiek zrobić. To był niepokojący czas. W końcu zaczął czuć się lepiej. Ale minął prawie tydzień, zanim znów był sobą. Tak, myślę, że przy muzyce klasycznej można się dobrze bawić. Zawsze myślę. Dlaczego? Facet jak Mozart. Mimo to strach wystarczył, aby zmienić sposób, w jaki zespół postrzegał wycieczki długodystansowe. Pierre wyjaśnił, że jeśli kiedykolwiek wrócą do Meksyku, stanie się to nie wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Potrzebowaliby więcej czasu na odpoczynek, dokładniejszego planowania i mniejszego ryzyka. Tym, co uczyniło ten incydent jeszcze poważniejszym, był wiek André. W wieku siedemdziesiąt cztery lat długie loty i szybkie zwroty są trudniejsze niż kiedykolwiek. Pierre był szczery. Podróżowanie przez pół świata nie jest już takie samo. Wyjazdy do odległych miejsc, takich jak Australia, wydają się obecnie prawie niemożliwe. Żartował, że ludzie często porównują André do młodszych wykonawców lub sportowców, ale zauważył, że jego ojciec nie ma już trzydzieści lat. Ciało ma ograniczenia i ignorowanie ich może prowadzić do czegoś gorszego. Za kulisami po swoim drugim koncercie André był w dobrym nastroju. Uśmiechał się i cieszył tą chwilą. Ale nawet wtedy po cichu wspomniał żonie, że nie jest pewien, czy byłby w stanie ponownie odbyć taką trasę. Jego ciało wysyłało sygnały i tym razem przemówiło głośniej niż kiedykolwiek. Potwierdziło się najgorsze. Przepychanie się nie wchodziło już w grę. Jeśli chciał dalej grać muzykę, musiał zacząć jej słuchać, odpoczywać, gdy zajdzie taka potrzeba, i zwalniać. Nawet gdy Rieu zmagał się z własnymi ograniczeniami, napięcie widoczne było także w jego drużynie. Czy duża wysokość i trudne warunki mogą wszystkich zmęczyć? General Strain Rieu nie był jedynym dotkniętym problemem. Występ na wysokości ponad dwa tysiące metrów był dla wszystkich trudny. Po prostu jest mniej tlenu i to kosztuje. Dorona Alberti, jedna z wokalistek podróżujących z Rieu od stycznia, powiedziała, że czuła to podczas prób. Jej twarz zaczerwieniła się, a krwawienia z nosa stały się powszechne w zespole. Śmiała się z tego, ale przyznała, że było to trudne. Podczas swojej piosenki I Will Survive musiała zatrzymać się i napić wody, żeby przetrwać występ. Pierre Rieu, syn André, wyjaśnił, jak bardzo jest dumny ze swojego ojca, który wiedział, kiedy powiedzieć dość. Odwołanie koncertów było trudnym wyborem, ale przebicie się i upadek na scenie byłoby znacznie gorsze.
André nie był jedynym dotkniętym tą decyzją. Około czterdzieści zero fanów musiało zostać zawiedzionych, a sto dwadzieścia pięć osobowa załoga musiała wcześniej lecieć do domu. Nagła zmiana wywołała chaos. Zwroty kosztów, odwołane loty i utrata sprzedaży towarów. Co gorsza, grupa nie była nawet ubezpieczona na tego typu zdarzenia. Emma Coke, kolejna performerka, ujawniła, że przestała śpiewać dla dziesięć zero fanów i usłyszała, że trasa koncertowa dobiegła końca już następnego dnia. Nawet idąc ulicą, fani wciąż prosili o zdjęcia, nie wiedząc, że to może być ich ostatnia szansa na zobaczenie występu Rieu w Meksyku. Energia na miejscu była niesamowita. Obszar na zewnątrz zamienił się w targ pełen nieoficjalnych towarów z Rieu, od kubków i misiów po t-shirty. Rieu się wtedy z tego śmiał. Podczas koncertu publiczność skandowała jego imię. I nawet gdy podczas bisów poprosił ich, aby poszli do domu, krzyczeli nie, dopóki nie zagrał ponownie. Nic nie wskazywało na to, co nadchodzi. Ale w końcu wszystko nagle się zatrzymało. Po powrocie do Maastricht André odpoczywał i skupiał się na powrocie do zdrowia. Pierre powiedział, że ma nadzieję na następny koncert w Liverpoolu. Ale Meksyk mógł mieć swój ostatni występ w Rio. Jego wcześniejsze słowa: chcę po prostu zachować zdrowie, abym mógł to dalej robić, nagle wydały mi się cichym ostrzeżeniem przed tym, co ma nadejść. Niestety nie był to pierwszy raz, kiedy jego załoga była dotknięta stresem związanym z napiętym harmonogramem André. Kiedy zdarzyło się to po raz pierwszy? Bolesna strata. André Rieu przyznał kiedyś, że stres może niebezpiecznie wpłynąć na jego zdrowie. Po walce z poważną infekcją ucha wewnętrznego spowodowaną przepracowaniem w przeszłości obiecał skupić się wyłącznie na tym, co kocha, czyli muzyce. Przez chwilę wydawało się, że dotrzyma tej obietnicy. Jednak ostatnie wydarzenia wzbudziły nowe obawy i spowodowały porównania do strachu z przeszłości, który kiedyś wstrząsnął jego rzeszą fanów. W dwa tysiące szesnastym roku fani byli głęboko zaniepokojeni, gdy Rieu nagle odwołał kilka koncertów. Wiadomość wywołała szalone spekulacje, a wielu przypuszczało, że ukochany skrzypek znów jest poważnie chory. Biorąc pod uwagę jego wcześniejsze problemy zdrowotne, nie wydawało się to niemożliwe. Szybko rozeszły się szepty o kolejnym nawrocie choroby. Ale później potwierdzono, że odwołanie występów nie było spowodowane stanem zdrowia Rieu. Raczej zmarł jeden z jego zaufanych członków orkiestry. Emocjonalny ciężar tej straty był zbyt duży do udźwignięcia i Rieu potrzebowało czasu na żałobę. Mimo to fałszywe pogłoski już się zakorzeniły. Teraz, prawie dziesięć lat po załamaniu się jego zdrowia i wiele lat po incydencie z dwa tysiące szesnastego roku. Coś podobnego wydarzyło się ponownie.
Dziś rano ogłoszono, że wyprzedany koncert na żywo w Rio w Motorpoint Arena w Nottingham w Wielkiej Brytanii został przełożony. Powód? Tego ranka członek orkiestry Johanna Straussa doznał zawału serca. Według oświadczenia wydanego przez jego firmę producencką Rio, było zdruzgotane sytuacją nadzwyczajną i głęboko zasmucone odwołaniem programu. Music, który zachorował, pozostaje w stanie krytycznym w szpitalu, a fanów proszono o cierpliwość i wyrozumiałość w tym trudnym czasie. Nowy termin pokazu zostanie ogłoszony, gdy sytuacja się ustabilizuje. Chociaż odwołanie nie było spowodowane stanem zdrowia Rio, wielu fanów szybko się zaniepokoiło. Biorąc pod uwagę jego historię, niektórzy zaczęli spekulować. Czy presja i ciężar emocjonalny tak szokującego wydarzenia mogą spowodować kolejne problemy zdrowotne światowej sławy mistrza? W końcu orkiestra Johanna Straussa to nie tylko grupa muzyków przyjeżdżająca do Rio, to jego rodzina w trasie. Ten moment jest szczególnie przejmujący dla długoletnich fanów, którzy pamiętają, jak szybko niepokój przerodził się w panikę podczas trasy koncertowej w dwa tysiące szesnastym roku. W obliczu serii problemów zdrowotnych André podjął decyzję wynikającą z głębokiej świadomości. Jaką decyzję podjął? André Rieu zwalnia tempo. Po zaledwie dwóch koncertach w Meksyku, André z powodu nagłej choroby musiał odwołać pozostałe koncerty i lecieć do domu. Do Maastricht. To była poważna decyzja, która uświadomiła mu, że być może będzie musiał zwolnić. Chociaż nie jest na to gotowy, przyznał, że nadal chciałby występować na pełnych obrotach, aż do grobu. Ale tym razem wszystkiego stało się za dużo. Wrócił do domu, gdzie mieszka z żoną Marjorie i szybko stało się jasne, że próby nadrobienia odwołanych koncertów nie wchodzą w grę. Rio sam nie lubi rozmawiać na ten temat. To zadanie zwykle przypada jego synowi i rzecznikowi, Pierre'owi. Według Pierre'a na zdrowie jego ojca złożyło się kilka czynników. Między innymi fakt, że National Auditorium, w którym występował Rio, znajduje się około dwóch i pół kilometra nad poziomem morza, co odbiło się na jego organizmie. Na dodatek Rio złapało ciężką grypę, która utrudniła wszystko. Mimo że Rio zawsze dbał o swoje zdrowie poprzez regularne ćwiczenia, grę w tenisa, jogging i zdrowe odżywianie, wciąż musi stawić czoła rzeczywistości wieku. Jest dumny ze swojej wytrzymałości, ale tym razem nie był w stanie kontynuować walki. Nogi mu się trzęsły i bał się, że podczas występów upadnie. Strach ten doprowadził do decyzji o odwołaniu trasy, co było dla niego rzadkim posunięciem. Pierre powiedział, że w przeszłości André często występował, gdy był chory, nawet z gorączką. Ale ta sytuacja była inna. To było po prostu za dużo, chociaż Rio jest już w pełni wyzdrowiał. Choroba zmusiła do odwołania czterech koncertów, pozostawiając dziesiątki tysięcy fanów rozczarowanych.
Posiadacze biletów otrzymają zwrot pieniędzy, ale nie są planowane żadne nowe daty. Rieu podobno powiedział swojemu zespołowi, że nie chce ponownie poddawać się tego rodzaju torturom. Podróż do odległych miejsc, takich jak Meksyk czy Australia, nie jest już gwarantowana. Długie loty i zmiany czasu są wyczerpujące, chociaż koncerty w Chile, Argentynie i Kolumbii są nadal zaplanowane na później w tym roku. Jego zespół teraz dokładniej zastanawia się, które wyjazdy są warte ryzyka. Odtąd będą zajmować się sprawami raz na rok. Chociaż fani z odległych miejsc mogą unikać dalekich tras koncertowych, nadal są mile widziani w Maastricht, gdzie Rieu organizuje swoje słynne letnie koncerty na Vrijthof Square. Zdaniem wielu, te koncerty mają najlepszą atmosferę ze wszystkich, jakie robi, przyznał, że trudno sobie wyobrazić rezygnację z występów na całym świecie. Jego pasja do muzyki jest po prostu zbyt silna. W czasie choroby zdał sobie sprawę, jak bardzo potrzebował swojej pracy. Brak możliwości występu powodował, że czuł się niespokojny. Powiedział, że pozostanie w domu sprawiło, że poczuł się jeszcze bardziej szalony. Aby chronić jego zdrowie, Rieu i jego zespół postanowili ograniczyć mniej istotne zajęcia. Mniej wywiadów, prezentacji i wydarzeń prasowych. Wyjaśnił, że kiedy jego harmonogram staje się zbyt przepełniony, jeden z organów równowagi zaczyna szwankować. Powoduje to wirowanie na sali i uniemożliwia mu wyjście na scenę. To coś, z czym zmaga się od dwudziestu lat i wciąż nie zniknęło. Mimo to André Rieu ma nadzieję, że dzięki bardziej ostrożnemu gospodarowaniu czasem i energią będzie mógł robić to, co kocha, tak długo, jak będzie mógł. Może trochę wolniej niż wcześniej i skupiając się na rzeczach, które mają znaczenie. Jakie rzeczy André darzy wielkim szacunkiem? Rzeczy, które mają znaczenie. W wywiadzie udzielonym w swoim zamku w Maastricht André Rieu miał oświadczył, że ma jeszcze w życiu zbyt wiele do przeżycia, aby spędzać dni jedynie na żeglowaniu statkiem wycieczkowym. W rozmowie z The Standard Rieu ujawnił, że co roku wraz z rodziną spędzał skromne trzydniowe wakacje w Rzymie. Ale poza tym jego harmonogram był całkowicie poświęcony muzyce. Nigdy nie robił sobie dłuższej przerwy ani nie przechodził na emeryturę. I to nie miało się zmienić. F. W dalszej części wywiadu wspomniano, że Rieu żartobliwie skomentował, że jest dopiero w połowie swojego życia, biorąc pod uwagę jego ambitny plan do życia sto czterdzieści lat. Pomimo swojego wieku, jego umysł był pełen pomysłów na przyszłe trasy koncertowe z sugestiami, jak prześcignąć powstającą już obecną trasę koncertową. Jednak świadomość, że musi działać powoli, już mocno go uderzyła. Mimo entuzjazmu André przyznał, że po koncertach ma problemy ze snem, co jest naprawdę niebezpieczne dla jego zdrowia. Podzielono się wspomnieniami o trudnych momentach blokady związanej z pandemią COVID, które opisał jako po prostu tortury.
W poszukiwaniu ukojenia podczas niespokojnych nocy podobno zajął się pieczeniem, co było jednym ze jego hobby poza występami. Wyznał, że pocieszenie oglądał na swoim iPhonie tutoriale o pieczeniu, a jego nowo odkryte hobby szybko stało się jego ulubioną rozrywką. A jego kulinarne kreacje często pojawiały się w mediach społecznościowych, a nawet zapewniło mu gościnne miejsce w holenderskiej wersji Great British Bake Off, znanej jako Heel Holland Baked. Chociaż niektórzy żartobliwie spekulowali, że mógłby rozważyć karierę piekarza, Rieu stanowczo odrzucił takie koncepcje, podkreślając, że jego serce związane jest z muzyką. Zacytowano go, jak powiedział za pośrednictwem swojego rzecznika, że choć lubił spędzać czas w kuchni, nic nie mogło zastąpić jego pasji do tworzenia muzyki. Ostatecznie doniesiono, że ta nieustępliwa miłość do występów skłoniła go do dalszego zapewniania rozrywki publiczności i rozwijania się jako artysta, bez względu na wyzwania, przed którymi stanął lub mógł stanąć w przyszłości. Jaki jest obecny stan zdrowia André Rieu? Czy to koniec występów w Australii i hrabstwach oddalonych od Maastricht? Podziel się z nami swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy. Pamiętaj, aby polubić, udostępnić i subskrybować, aby uzyskać więcej. Kliknij także następny film wyświetlany na ekranie. Będziesz się tym cieszyć.